Jak rozegrać airdrop Arbitrum? Najbardziej realna wycena jest między jeden a dwa dolary. Jednak ja tutaj liczę po cichu na nawet trochę większą pompkę. Jeśli teraz na O T C tyle jest, w ciągu paru dni może osiągnąć naprawdę fajną wycenę. No mój idealny scenariusz, który chciałbym zrobić, to będzie szybki claim i sell, potem załadowanie się z dipem i może nawet wrzucenie ekstra kasy, gdyż myślę, że tutaj może być całkiem fajna pompa. Dipy bym zbierał poniżej jednego dolara, oczywiście gdy już będzie sklejmowana odpowiednia liczba tokenów. Następnie poczekam na tą ponowną pompkę i potem sell, może przy unormowanej cenie odkupię znowu by trzymać, ale też bardzo możliwe, że przejdę tym kapitałem w bardziej degeńskie zagrywki. Jeśli ktoś bardziej chce pójść w kierunek hodla i wierzy w ten token i ten ekosystem, no to wtedy możemy podjąć taktykę, że nie sprzedajemy nic na początku, czekamy na dip, wtedy dokupujemy do tej pozycji, no i robimy sobie twardy hodl, może nawet aż na hossę, albo czekamy na tą drugą właśnie pompkę i ona może nam przynieść dobre zyski.